No hej, co tam słychać? A no u mnie okej. W tym odcinku będzie kontynuacja, tak jak obiecałam, tej historii Zdziska Złodziejaszka. Zdradzę Wam też tajemnicę, czy kiedykolwiek mi udało się coś ukraść. A także przedstawię kilka ciekawych sytuacji i takich trochę różnych przeżyć i obserwacji z mojej pracy w sklepie. Ogólnie rzecz ujmując, to tematem tego odcinka będzie kradzież i być może trochę głupio to zabrzmi, ale jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, no to zapraszam do wysłuchania. Siema, tu Polinorka, czyli Kasia w Norwegii. Tak na maksa się cieszę, że tutaj jesteś. Rozgość się, ja zrobię nam coś do picia i sobie pogadamy. Zanim zacznę, to chcę po raz kolejny zaznaczyć i przypomnieć, że sklep, w którym pracuję, znajduje się na wsi. I to jest taki mały, osiedlowy sklep pod logiem dużej sieciówki. I u nas zdarzają się takie sytuacje, które na pewno nie miałyby miejsca w dużych miastach. Mam świadomość tego, że tam mogą się dziać dużo inne, gorsze rzeczy, aczkolwiek no chodzi o to, że takie sytuacje jak ta ze Zdziskiem, no ostatnio to by nie przeszło w dużym mieście. I ja właśnie obiecałam, że dokończę tą historię, ale później sobie tak myślałam o tym i kurczę, ja chyba nie powinnam mówić o takich rzeczach. Cały ten odcinek będzie chyba o takich rzeczach, które są trochę niewygodne, bo on będzie o kradzieży. Ale po pierwsze to wydaje mi się to bardzo, bardzo ciekawe, bo ja osobiście uwielbiam słuchać takich smaczków z czyjejś pracy. Jeśli macie na przykład ze swojego podwórka takie historie i chcielibyście się nimi podzielić, to komentarze są otwarte, zapraszam do dyskusji. A po drugie to ufam, że moje bojcory potraktują to właśnie jako formę takiej ciekawostki, no i nie wykorzystają tego przeciwko mnie, a już nie mówiąc o tym, żeby to wykorzystać w jakiejś złej wierze czy tam intencji. Ja powiem wam szczerze, że no nie musiałabym być zatrudniona w sklepie, żeby wiedzieć takie rzeczy, o których będzie mowa w tym odcinku, bo mogłabym być zwykłym klientem, który to obserwuje też, ale dzięki tej pracy, dzięki też może takiemu mojemu dziennikarskiemu oku, a może też po prostu dzięki takiej zwykłej uważności na drugiego człowieka dostrzegam więcej. Nie wiem, co za tym stoi, ale bardzo często widzę i czuję, jak ktoś kradnie. Dobra, kończę już ten jak zwykle przydługi wstęp, ale jeszcze jedna taka techniczna rzecz. Gdybyście słyszeli coś w tym stylu, To pod mikrofonem, pod tadzikiem mam taki kocyś. I on jest taki fajny, jest taki włochaty i ja czasami się zapominam i grzebię sobie w nim. <laughs> Sorry, no staram się bardzo tego nie robić, ale to jest czasami silniejsze. A więc jeśli się zastanawialiście, co tak szmyra, to właśnie ja, sorry. <laughs> No i co, Zdzisek, tak? Zdzisek to jest lokalny alkoholik. Niby tak się mówi, że Norwegia jest super w ograniczaniu sprzedaży tego alkoholu, tak w Polsce się głośno mówi o prohibicja, prohibicja, coś tamtego. Ale z mojego punktu widzenia to jeśli ktoś ma se kupić alkohol i się narąbać, to nie ma kompletnie znaczenia, czy alkohol będzie zamykany o godzinie dwudziestej trzeciej czy o osiemnastej. Serio, uwierzcie, że jeśli Zdzisek chce bardzo, to on potrafi przyjść do sklepu o, po otwarciu zaraz i kupić sobie no cztery takie sześciopaki i dla niego nie ma problemu wstać wtedy rano i zapłacić jeszcze w dodatku gotówką, żeby go nikt nie sprawdzał, więc to tak trochę działa, a trochę nie działa, no. To jest tak samo jak na przykład to, że Zdzisek nie pracuje, bo on przez swój alkoholizm nie może podjąć pracy, ale jakimś dziwnym trafem ma pieniądze na to, żeby pić, a picie w Norwegii nie jest tanie. No, ja też nie chcę wchodzić tutaj w takie kwestie zasiłkowo-opiekuńcze, bo nie o tym teraz. No i co ten Zdzisek? No on ma takie swoje ciągi, takie cugi, że wpada i tak pije, pije i pije aż do obsrania. I wtedy jest trochę taki też nieuprzejmy i niemiły, ale on się zmienia też fizycznie. Jego wygląd się zmienia, on puchnie, jest na twarzy tak bardzo czerwony i złuszcza mu się też skóra wtedy i jest okropny. Doprowadza się do takiego stanu po prostu, że go zabierają na terapię. I ja nigdy nie pytałam, jakoś mi to nie jest potrzebne do szczęścia, gdzie on wtedy dokładnie trafia. No ale wiadomo to jest, że jeśli widzicie kogoś co dwa, może co trzy dni, różnie, no widzicie kogoś regularnie i potem bach, ten ktoś znika na trzy miesiące, wtedy wiadomo, że przez ten czas coś się tam wydarzyło, bo po tych kilku miesiącach wraca już nie Zdzisek. Wtedy wraca Zdzisław. Jest miły, uprzejmy, uśmiechnięty, czysty, odmieniony i co najważniejsze, nie pije. I potrafi nie pić, bardzo długo czasami nie pije. Ja muszę się do tego przyznać, że na samym początku gdzieś tam w duchu zawsze mu kibicowałam i no trochę byłam tak nawet dumna z tego, że nie pije, a udawało mu się wytrzymać chyba nawet do pół roku albo jeszcze nawet dłużej. I przy całym takim moim zirytowaniu i czasami wściekłości, takiej zwykłej wściekłości na niego, bo on potrafi dalej naprawdę mi zajść za skórę takimi różnymi dziwnymi tekstami i takim dziwnym też zachowaniem, to czasami po prostu czuję też takie ogromne współczucie, no, po ludzku. Widzę często, że on ma poczucie wstydu i takiej ogromnej słabości, kiedy na nowo zaczyna pić. No to na pewno nie jest fajne. A po czym ja to zauważam? Ano po tym, że mówi na przykład: oj, sprzedaj mi jeszcze reklamówkę, żeby znowu nie gadali, że się odurzam. Albo jak jest kolejka przy kasie, jest więcej ludzi, to on z takim głupim uśmiechem tłumaczy się albo, że kupuje to piwo dla kogoś, albo się tłumaczy, że jest jakiś mecz w telewizji, albo że jest właśnie jakieś tam wydarzenie czy coś. Oj, no i ja jestem taka miętka, że często kruszeję po prostu w środku, ale potrafię też się bardzo szybko z tego otrząsnąć i krzyknąć do siebie w środku: hej, folguj te kuce wrażliwości. <laughs> Przecież wiesz, jak jest. A jak jest? No jest tak, że Zdzisek jest cwany, bo przed tym, gdy ukradł to piwo, to on sobie zdążył wszystko policzyć. Liczył nawet na głos, ile piwa może ukraść, żeby nie został zamknięty i co ewentualnie mu grozi. I następnym razem to ja już nie będę miała wątpliwości, jak się mam zachować. I tak w skrócie, nie wchodząc już kompletnie w szczegóły, to sprawa nie została w poniedziałek zgłoszona na policję. I było powiedziane, że jeśli ma zostać mu wybaczone, to musi mnie przeprosić osobiście. I jestem okej z tą decyzją szefa mojego, że nie został zgłoszony Zdzisek, bo mam też takie wrażenie, że czasami, oczywiście czasami, dawanie szansy drugiej osobie jest też w pewnym sensie takim daniem szansy samemu sobie. Bo dla mnie te jego przeprosiny to była taka osobista szansa na to, żeby się dowiedzieć, co robić następnym razem, co robić. Jak będę mieć tą wątpliwość w jego przypadku, co robić, co robić, to będę wiedzieć już teraz. Wyobraźcie sobie, że przyszedł z przeprosinami, tak, taki trochę udawał lekko wstawionego, no wyobrażam sobie, jak głupio mu było i zaczął od takich głupkowatych tłumaczeń, że tam uciekł mu autobus, że on się spóźnił. Ja mówię, że no dwie godziny to tak ciężko się spóźnić, nie? A no wiesz, bo coś tam, bo rower, bo później nie chcieli go wpuścić z tym rowerem, coś tam, jakieś, no miał ułożoną taką piękną śpiewkę, dlaczego tak się stało i dlaczego nie zdążył i dlaczego on był do tego zmuszony. No i mówi też takie słowa, że on by chciał przeprosić, ale w zasadzie to on nie ukradł tego piwa, tylko on je pożyczył do poniedziałku. A ja mu na to mówię, że no ja nie chodzę do sklepu i nie wynoszę na przykład telewizora, po czym nie wracam w poniedziałek mówiąc o tym, że ja ten telewizor tylko pożyczyłam, no dejcie spokój. No i że jeśli mamy w ogóle w taki sposób rozmawiać, to znaczy, że on nic z tego nie zrozumiał i że nie chce mnie tak naprawdę przepraszać i nie mamy o czym dyskutować. No i tam zaczął się pultać, że on przeprasza, że nie przemyślał tego, no i ja już na końcu miałam tak Dość, mówię, dobra, idzie już. No i tak się właśnie ta sytuacja zakończyła. Niesmak pozostał. Ja też nie mam w sumie tego doświadczenia, bo ja nigdy nic w życiu nie ukradłam. Chyba że policzymy jako kradzież taką sytuację, że pytacie się na przykład mamy: mamo, a mogę złotówkę? A mama wtedy mówi, tam leży portmonetka, weź sobie. No i wtedy się zabiera dwa złote zamiast złotówki. No to tak, no to taka kradzież mi się zdarzyła. Ale chodzi mi o to, że ja nigdy nie doznałam, nawet nie chcę poznać tego uczucia, jak żeby, żeby iść do sklepu i coś zajebać z półki. Mnie by to po prostu zeżarło wewnętrznie, ja bym nie mogła spać, nie mogłabym przestać o tym myśleć, to by mi się przypominało. Ej, a teraz mi się przypomniało, jak już jesteśmy przy takim uczuciu kradzieży, to pamiętacie tego kolesia z kursu? No, tego od pistoletu, co tam mówił, że zamiast wody w pistolecie był kwas. On nam też opowiadał, że żeby dostać tą pracę, to musiał sam przejść różnego rodzaju szkolenia. W tym miał takie szkolenie, że musiał kraść. Jej, ja uwielbiam takie opowieści. Mówi, że dało mu to też taką uważność na rzeczy, o których by nigdy nie pomyślał, gdyby nie znał tego uczucia. Teraz to już wie, jak to jest i na co patrzeć, na co reagować, no bo nie da się powstrzymać niektórych takich fizycznych aspektów i odruchów, które dzieją się z ciałem człowieka, kiedy się kradnie. I on na przykład mówi, że no nie powstrzymasz tego za bardzo, że się pocisz. No jest dużo takich rzeczy, na które można zwracać uwagę. I mówił nam, że udawało im się wyjeżdżać czasami nawet całym wózkiem załadowanym towarem, że ukraść po prostu cały wózek towaru, nie? Ja jestem w stanie w to uwierzyć. Serio. Są takie sytuacje, że na pewno by to przeszło. Mało tego, są też takie sytuacje, że my byśmy tego mogli nie zauważyć w tym momencie. I oni właśnie wykorzystywali takie momenty i to jest jeszcze śmieszne, że on musiał wrócić do sklepu z tym towarem. No wyciągał legitymację i mówił coś w stylu: cześć, jestem Tomek, zadupcyłem ci właśnie cały wózek towaru. <laughs> No, powiem wam, że nie chciałabym być w takiej sytuacji, żeby ktoś kontrolował akurat na mojej zmianie sklep właśnie w taki sposób. Ogólnie powiem wam, że dla mnie, jako dla osoby zatrudnionej w sklepie, to też jest całkiem stresujące, jak ktoś kradnie. Śmieję się trochę, bo no, ta sytuacja z tym kontrolerem, któremu dałam na imię Tomek, to mm, jest trochę taka zabawna, zwłaszcza że on to w taki humorystyczny sposób też przedstawiał. No ale pewnie byście mi nie uwierzyli, jak to jest poważny problem, jak wiele osób kradnie. Ja mam też doświadczenie tylko z tej mojej małej wsi, więc nawet nie chcę Serio, ja nawet nie chcę myśleć o tym, co się dzieje w takich wielkich miastach. No i żebym została też dobrze odebrana. Po pierwsze, to nie jest odcinek jakiś taki z tipami i wskazówkami, jak kraść. No absolutnie nie. Po drugie, to też ja nie robię tego, żeby obśmiać temat, żeby obśmiać ludzi albo żeby obśmiać samo zjawisko. No nie. Mam takie ogromne poczucie i świadomość tego, że ja nie za wiele mogę w tym kierunku zrobić. Pomimo tego, że jestem dobra, no mogę powiedzieć, że jestem nawet bardzo dobra w wyłapywaniu takich złodziejaszków, no to to nie sprawi, że cały problem na świecie przestanie istnieć. Bo dochodzi przecież do takich sytuacji, że to staje się chorobą. Dla tych, co to kiedyś będą grali w milionerach, albo po prostu lubią ciekawostki, to przyda się takie pojęcie jak kleptomania. I to jest właśnie zaburzenie psychiczne, które sprawia, że człowiek odczuwa taką wielką potrzebę kradzieży. Ja sobie to tak trochę wymyśliłam, bo ten mój podcast, to on tak się obraca delikatnie w takiej tematyce humorystycznej, takie śmieszki, coś tamtego, podśmiechujki. No nie wiem jak wy, ale ja mam często tak, że bawią mnie te moje historie i czasami nawet jak słucham, no to, to się śmieję się. Nie wiem jak wy. To jest mój podcast, ten odcinek też jest mój i pomyślałam sobie, że właśnie to będzie taki odcinek, że najpierw ja sobie pogadam, dokończę tę historię i tam się wygadam, a później zrobimy sobie taki przegląd społeczeństwa moimi oczami. No i wy albo się możecie z tym zgodzić, albo się nie musicie z tym zgodzić. To są takie moje obserwacje. Dobra, to zacznijmy od tych najmniejszych, od dzieci. I to jest taka grupa wiekowa, ja wiem. Oni już sami chodzą trochę do szkoły i trochę też wracają sami, ale jeszcze nie ogarniają do końca matematyki i hajsów. I zazwyczaj to jest tak, że przychodzą i mówią: ej, bo w Norwegii nie mówi się proszę pani, tylko do każdego się mówi po imieniu, a jeśli nie zna się imienia, no to się mówi ej albo ty. Przychodzą i mają tam troszkę drobnych pieniążków w ręce i <laughs> zazwyczaj mówią coś w stylu: ej, a co można kupić za pięć koron? Albo jeszcze razem to mamy tyle i tyle i yy, wystarczy nam, żeby to kupić? No i zazwyczaj nie wystarcza. Dlatego decydują się to po prostu zabrać. I ja tutaj zastanawiam się w tej grupie wiekowej właśnie nad tym, kiedy dziecko ma tą świadomość. Ja nie chciałabym już wchodzić w te aspekty takie psychologiczne, ale to mnie bardzo właśnie zastanawia. Mam kogoś, kto się lubi w psychologii dziecięcej, to się dowiem. <laughs> Ale po nich to po prostu widać, bo albo się cieszą tak mocno, albo uciekają. No po dzieciaczkach to widać bardzo szybko, jak coś knują.
Następna grupa to już może i by miała hajsy i może by im starczyło, ale nie starcza im lat. W Norwegii jest tak, że żeby kupić energetyki wszelkiego rodzaju, to trzeba mieć ukończone czternaście lat. No więc właśnie jeśli nie mają czternastu lat, to kasa mnie blokuje i oni nie mogą dostać, tak samo jak alkoholu nie mogą dostać, to nie mogą dostać energetyka. I ja mam też taki sposób, bo w większości ja tą gównażerię znam i wiem, kto tam może kupić, a kto nie może i ile mają lat, ale zdarza się tak, że nie wiem i mam na to taki sposób trochę śmieszny. Opowiem wam historię. Obok naszego sklepu znajduje się taki ośrodek dla trudnej młodzieży. Ja nie wnikałam, czy to jest bardziej poprawczak, czy coś na wzór sierocińca. Nie wiem, to teraz nie ma znaczenia. Chodzi o to, że tam dzieci mieszkają bez rodziców, pod opieką wychowawców i przychodziła taka grupka do sklepu. Ja tam obserwowałam szczególnie jedną dziewczynkę, bo ona była bardzo dziwna. Miała takie różnego rodzaju dziwne zachowania. Z nią akurat ten mój sposób wypalił, <laughs> udało mi się. I ona przychodzi z tym energetykiem, a ja do niej żnę takiego głupa i mówię: cześć, ile masz lat? A ona wtedy: ja trzynaście, a co? No to nie możesz tego kupić. O nie, weź no, pomyliło mi się, ja mam prawie czternaście. I mnie najbardziej irytują właśnie takie sytuacje, w których zaczyna się dyskusja. Ja jej mówię, że musi mieć ukończony czternasty rok życia i ja muszę mieć na to w tym momencie już dokument. Ej, no weź, a w tym drugim sklepie mi sprzedają. No ale ja ci nie sprzedam. No, oni nie mają takiego smaku, jak wy tu macie, no weź. No sorry. No później leci takie kłamstwo, które jest już trochę przykre i słabe też. Brzmi coś w stylu: ej, ale wiesz, bo to tata mnie prosił, żebym ja mu kupiła. Serio, yy, wyjdź. <laughs> Przeskoczę tutaj szybko do kolejnej grupy, bo to jest młodzież, która nie ukończyła jeszcze osiemnastego roku życia. No i wiadomo, podobna sytuacja. Oni może by i już mieli kasę, ale alkoholu nie mogą kupić. No i co się wtedy dzieje? Capcarapca. A przeskoczyłam tak szybko, bo tutaj te dwie grupy, czyli ci, którzy nie ukończyli czternastego roku i ci, którzy nie ukończyli osiemnastego roku, łączy ich bardzo dużo, więc tutaj będą takie cechy wspólne. Pomijam taki aspekt finansowy, bo on jest oczywisty, że kradną, bo nie mają kasy, ale oprócz tego robią to, ponieważ nie wolno im, po pierwsze.
No to jest chyba taki całkiem mocny argument. Robią to, bo im tego nie wolno zrobić. To takie logiczne. Po drugie, robią to, bo przegrali zakład na przykład. A po trzecie, robią to, bo i tutaj możecie wybrać sobie wszystko, bo chcą być bardziej lubiani, bardziej atrakcyjni, bardziej popularni, bardziej akceptowalni w grupie, bardziej fajni, bardziej modni, cool, na topie. No tutaj pojawia się właśnie mnóstwo takich rzeczy, które sprawiają, że się imponuje trochę grupie albo koledze, ponieważ zazwyczaj te dwie grupy, czyli młodzież i dzieci, to oni zazwyczaj kradną w grupach. To jest ta akcja zorganizowana. Niektórzy robią to i po złapaniu widać taką wielką skruchę i kończy się na tym jednym razie, ale są też takie przypadki pojedyncze czasami, że na przykład w pojedynkę ktoś kradnie. Jak kradną w pojedynkę, to najczęściej dochodzi to, że nie mają pieniędzy albo bardzo potrzebują ukraść, albo też nas w jakimś tam stopniu oszukać, lubią to po prostu. I tutaj w Norwegii, w tej okolicy na takich, co kradną i jeszcze dyskutują i są takimi e, złośliwymi nastolatkami, to się mówi właśnie drittunge, czyli gówniarz tak zwany po polsku w dosłownym tłumaczeniu. I to są takie dzieci, które już mają bardzo duże problemy, ale one też same sprawiają dużo problemów innym. I tak jak mówiłam, najgorzej jest, kiedy oni zaczynają dyskutować, wyzywać i bluzgać. Złapałam kiedyś takiego jednego synka i on, jak szef go spisywał, to był zainteresowany tylko jedną rzeczą. Oczywiście tam naprawdę leciały takie nieprzyjemne teksty w stronę mojego szefa, ale miał tylko dwa pytania. Po pierwsze, czy jeśli nie ma ukończonego piętnastego roku życia, to czy kara będzie mniejsza? A drugie pytanie było takie, czy ta informacja będzie zgłoszona do innych sklepów w okolicy. I co, oczywiście, że to się nie kończy na energetykach i na piwie, no to to idzie przez słodycze, chipsy, no różnego rodzaju przysmaki, przekąski, aż do elektroniki, tak? Śmieszne to jest, bo u nas są energetyki w takich puszkach półlitrowych i <laughs> najczęściej kradną w taki sposób, że wsadzają do rękawa kurtki albo gdzieś w kaptur, albo kitrają sobie w ubraniu i myślą, że tego nie widać. No, może się zdarza tak, że tego nie widać, ale najczęściej to już po samym sposobie chodzenia widać, że coś jest nie tak. W zeszłym roku złapałam taką laskę, która wyniosła dwa e, sześciopaki w takiej małej torebce. Kurde, jak ona to zmieściła, to ja nie wiem. To były takie piwa e, zero trzydzieści trzy, w sensie małe.
Dorośli. I tutaj to już najczęściej dominuje właśnie takie to zaburzenie psychiczne, o którym mówiłam, że odczuwają satysfakcję z powodu kradzieży, z powodu oszukania, z powodu tego, że nie zostali przyłapani. I w tym wieku jest bardzo dużo osób. To raczej nie wynika z tego, że brakuje pieniędzy, bo zasiłki i ta opieka społeczna to jest na całkiem spoko poziomie, tylko oczywiście ci ludzie odczuwają już satysfakcję z tego, że kradną, że nie zostali przyłapani. No tutaj w dużej mierze właśnie sprowadza się wszystko do tych zaburzeń psychicznych, albo do problemów z alkoholem, albo do problemów z narkotykami, albo jeszcze jakichś różnych innych rzeczy. No tutaj jestem za cienka, żeby sobie pozwalać na dalsze dywagacje. Była u nas taka para, chłopak z dziewczyną, może około trzydziestki, może trochę więcej. Oni tak kradli, my, my czuliśmy i wiedzieliśmy, że oni kradną. Dziewczyna tak chuda, że wiecie, jak idzie, to boicie się, że za chwilę coś jej pęknie, gdzieś kość jakaś albo coś jej się złamie. Ja nie wyobrażałam sobie, w jaki sposób ona może kraść, bo ani nie miała ze sobą torebki, ani nie miała ciuchów, w które mogłaby pakować. Kurde, no nie wyobrażałam sobie tego, jak ona może kraść. No i co, jak kradła? Pakowała do butów. Wiecie, to też wpadli na takiej durnej rzeczy. Robili takie zakupy, oni zazwyczaj takie robili, że dwie zgrzewki piwa po trzysta koron jedna, powiedzmy, tytoń również trzysta koron, bo tam jeszcze bletki do tego tytoniu i nie wiadomo do czego jeszcze. I jakieś tam snusy, jeszcze czekolada na gastro, wszystko się zgra i rachunek wychodzi ponad tysiąc koron. Wpadają na czym? Na kolorowance dla dziecka za dwadzieścia dziewięć koron. No ręce opadają, no. Ostatnia grupa to są starzy ludzie i oni są ogólnie śmieszni i tak samo jak grupa tych dzieciaków, tych takich najmłodszych, to też starzy ludzie bardzo rzadko kradną, ale kradną. Przychodzi taka starsza kobieta, ja ją też już dłuższy czas obserwuję, być może niepotrzebnie, no ale mam takie coś, bo ona zawsze wymusza na mnie, żebym przeceniła jej kwiatki. Ja wiem, że dostaję kwiaty w czwartek, rozpakowywuję je, no świeżo do nas przyszły, a ta w tym samym dniu kupuje u mnie te kwiaty i mówi mi, że one źle wyglądają, że tragiczne są. I w takich sytuacjach, jeśli ja rozpakowywałam te kwiaty i nie zgłosiłam żadnej reklamacji i one dalej stoją na sklepie, no to znaczy, że wszystko z nimi w porządku. I ona zazwyczaj przychodzi, właśnie wymusza. I ja jej mówię wtedy, że przepraszam, ale dzisiaj je dostaliśmy, ja nie mogę obniżyć ich ceny, bo one są okej, No i ona jest taka śmieszna, że mówi właśnie wtedy:
No, to zobaczymy. Jak przyjdę z reklamacją, to następnym razem do twojego szefa, nie do ciebie.
A my z szefem mamy później bekę z niej. <laughs> Ale to jest tak ogólnie, nie wiem, czy w całej Norwegii, nie sprawdzałam tego, nie mam takiej potrzeby, żeby to sprawdzać, ale u nas jest tak, że jak ktoś przychodzi z reklamacją, to się raczej nie dyskutuje. I ja osobiście też byłam sama w takich sytuacjach, że coś mi się zepsuło, but, zegarek, jakaś elektronika czy coś. Ze mną raczej też nikt nie dyskutował. Pisali raport, coś tam, ja dostawałam nowe produkty. Więc u nas w sklepie tak jest, że jeśli ci się pomyli albo kupisz sobie nie taki produkt, albo coś tam, to my nigdy raczej nie robimy z tego problemu. Bardzo rzadko są nawet wyjątki. Już nie mówiąc o tym, że absolutnie nie dyskutujemy z klientem, kiedy on zwraca nam uwagę na jakość produktów świeżych, czyli warzyw, owoców, czy na przykład mięsa, czy czegoś. Jeśli ktoś przychodzi z taką rzeczą, ja wtedy mam bardzo dużą skruchę i wydaję albo nowy towar, albo zwracam pieniądze. Starsi ludzie, a i teraz tak właśnie, różnica pomiędzy tymi starymi ludźmi, a tymi takimi dorosłymi jest płynna. Ja nie mam osobiście takiej definicji, kiedy się jest jeszcze dorosłym, a kiedy się jest już starym człowiekiem. A tak sobie myślę, że na właśnie tym przykładzie to dorosłym się jest do momentu, kiedy się dyskutuje i żąda się swoich praw. A starzy ludzie to mają na przykład tak, że kupują powiedzmy kilogram ziemniaków i coś im tam nie podpasuje. No jeden powiedzmy jest zgnity. I zamiast przyjść i powiedzieć, normalnie dostaliby za to hajsy, to oni wolą po prostu tego ziemniaczka zapierdolić następnym razem. Ja bym takich smaczków miała mnóstwo jeszcze, ale idę, lecę, idę sobie, bo bez ściemy mamy bardzo ładną pogodę, co na północy nie zdarza się bardzo często i tutaj będzie taka informacja dla ludzkości. czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w północnej Norwegii mamy ponad dwadzieścia stopni przez kilka dni z rzędu. No więc szybko, szybko igraszki słowne, bo tym razem cosik się tam znalazło. Punkt pierwszy na mojej igraszkowej liście to capcarapcaj. I ja przez całe dzieciństwo, bo to słowo się gdzieś tam pojawiało w moich okolicach, myślałam, ja byłam przekonana, że to słowo oznacza czynność, czyli że jak ktoś coś kradnie, to właśnie capcarapca. I szukałam i szukałam i nigdzie nie mogłam tego znaleźć, więc zadzwoniłam do wujka Leszka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam teraz i wujek mi właśnie wytłumaczył, że kiedyś capcarapcaj mówiło się na złodzieja w dawnej Jugosławii. Dajcie znać, czy kiedykolwiek słyszeliście takie określenie.
Druga rzecz na mojej liście to przykitrać. No to po prostu schować i myślę, że tym słowem można się bardzo fajnie bawić, bo można przecież przykitrać, przekitrać, zakitrać, pokitrać i tak dalej. Bardzo podobnie sytuacja ma się przy słowie zadupcyć. I to słowo też można sobie modyfikować jak się chce. Oczywiście ono wtedy będzie miało różne inne znaczenia. Tak, to jest słowo bardzo wulgarne, ale wy nie przedupccie takiej okazji. Lajki, subskrypcje i komentarze. Pozdrowionka, pa i do następnego!